Dzień dobry, nazywam się Witold Orłowski, jestem ekonomistą, głównym doradcą ekonomicznym PwC. Spotykamy się teraz stale, żeby analizować, co się dzieje, żeby zastanawiać się, w jaki sposób powinny działać firmy, w jaki sposób powinniśmy w tych trudnych, niespodziewanie trudnych czasach sobie radzić, jakie powinniśmy wyciągać z tego lekcje. Dzisiaj moim gościem jest Maciej Kroenke. Maćku, powiedz, czym się zajmujesz w PwC?
Dzień dobry, Maciej Kroenke. Zajmuję się tym, na czym zarabiają firmy, czyli wszystkim związanym ze sprzedażą i polityką cenową.
Świetnie, wrócimy do tego za chwilę, ale może najpierw coś, co jest bardzo dobrym wprowadzeniem, mianowicie to, co się w tej chwili dzieje. Otóż generalnie mamy pewne nie najgorsze wiadomości. Mówi się, że w Europie jest takie poczucie, jakby niektóre kraje, te, które były w najgorszej sytuacji, zaczynały czuć, że opanowują wzrost ilości zachorowań, zaczynają być pewniejsze tego, że sobie będą radzić już z epidemią. W Polsce, tak jak w innych krajach, z Austrią na czele, padło już pierwsze stwierdzenie, no to może jest czas, żeby już po trochu zacząć wychodzić z lockdownu, czyli z tego zamrożenia gospodarki, z zakazów, z ograniczeń, które powodują, że gospodarka rzeczywiście cierpi. Dlaczego trzeba się zastanawiać nad wychodzeniem z lockdownu? No to jest dość oczywiste, to jest po prostu rzecz niewiarygodnie kosztowna. Tutaj zrobiłem taki szacunek, mają go Państwo na wykresie po lewej stronie. No, mamy naprawdę potężnie dotknięte lockdownem, mniej więcej 1/4 gospodarki, 1/4 zatrudnienia, prawie 30% PKB. Kolejne 40% PKB i 30% zatrudnienia jest dotknięte w bardzo dużym stopniu. Także mamy do czynienia z ogromną częścią gospodarki, która płacze i traci na tym. Moje szacunki, one są bardzo grube, bo danych nie mam, ale ja oceniam, że mniej więcej przynajmniej o 20% zmniejszył się PKB wytwarzany w Polsce, w skali miesiąca oczywiście. No, to znaczy dokładnie tyle, że tego typu kurację polska gospodarka jest w stanie wytrzymać bez katastrofalnego spadku PKB w skali całego roku. Przez może 2 miesiące, może 3, ale naprawdę nie dłużej. Co więcej, w innych krajach są dość podobne oceny tego, ile kosztuje lockdown i jak szybko trzeba z niego wychodzić. No tylko właśnie pytanie zasadniczo o coś, co nazwałbym ekonomiką lockdownu. Co to właściwie znaczy, że zaczynamy wychodzić z lockdownu? Jeśli ktoś sądzi, że to znaczy, że rząd uznaje, że już epidemię udało się opanować, że ona się będzie kończyła, to jest błędzie, nie o to chodzi wcale. Nikt nie ma raczej wątpliwości, że epidemia będzie cały czas jeszcze trwać i to będzie długo trwać. No, szczepionka pewnie będzie gotowa dopiero za rok czy półtora. I musimy się nauczyć trochę żyć z epidemią. Nie jesteśmy w stanie mieć zamkniętej gospodarki przez te półtora roku, dopóki nie będzie szczepionki, bo zbankrutujemy w międzyczasie wszyscy. No więc trzeba coś robić. No to po co jest lockdown i w którym momencie z nią rezygnować? Wykres po prawej stronie pokazuje właściwie tę ekonomikę lockdownu i sens tego. Mają Państwo taki hipotetyczny obrazek, ten szary obszar to jest ilość zachorowań, no gdyby nic nie robić. No on gwałtownie wzrośnie, po czym w pewnym momencie zacznie opadać, no bo tak działa epidemia, jak już większość z nas się uodporni, no to w tym momencie ilość chorych zaczyna spadać. Tylko problem polega na tym, że pewna ilość chorych, no szacuje się 10% w przypadku COVID-19, potrzebuje opieki szpitalnej. Z tego no, prawie połowa potrzebuje intensywnej opieki, czyli intensywnej terapii. No i teraz tak, jeśli w Polsce będzie na przykład ten poziom najwyższy osiągnięty na 50 tysiącach chorych, no to znaczy, że jest zapotrzebowanie na jakieś 5 tysięcy łóżek na oddziałach zakaźnych, 2,5 tysiąca łóżek intensywnej terapii. To mniej więcej są szacunkowe liczby, przy 100 tysiącach odpowiednio więcej. Otóż w Polsce jest łącznie co najwyżej 5 tysięcy miejsc na oddziałach intensywnej terapii. To znaczy, że gdyby tak gwałtownie wzrosła liczba chorych, po prostu nasz system nie byłby w stanie wszystkim dostarczyć opieki i nastąpiłaby, no niestety tragedia, tak jak nastąpiła w Lombardii i w niektórych regionach Hiszpanii. Jak sobie z tym radzić? No właśnie po to się robi lockdown. Lockdown robi się po to, aby ta krzywa zachorowań przesunęła się tak, jak pokazuje zielony obszar. Czyli odsunęła się w czasie i się wypłaszczyła. I to po to, że tak naprawdę, jak Państwo zobaczycie ten wykres, tyle samo osób zachoruje. Tylko że lockdown robi się po to, aby w żadnym momencie ilość chorych wymagających opieki intensywnej nie była większa niż te zasoby, którym dysponuje nasza służba zdrowia. No i w tej chwili najwyraźniej rząd planuje, już uznaje, że no pewnie jesteśmy w stanie tę sytuację opanować i dlatego jesteśmy w stanie powoli wychodzić z lockdownu, odmrażając kolejne aktywności. No i teraz jest pytanie, co to tak naprawdę oznacza dla gospodarki, dla firm, dla klientów? Klienci już nauczyli się trochę żyć w czasie lockdownu, chociaż to był szok. Teraz będą się uczyć żyć w tym świecie odmrażanego stopniowo lockdownu, ale stale z epidemią krążącą. Maćku, jak uważasz, co to oznacza? Jak się klienci zmieniali, jak firmy działały?
No, przez samą bezprecedensowość lockdownu, w zasadzie przez to, że nigdy tego typu zjawisko nie miało, nie zdarzyło się w historii świata, widzimy początkowe pierwsze tygodnie, które spowodowały kompletnie irracjonalne zachowania klientów, natomiast bardzo dużo kompulsywnych zakupów, wykupywanie całych półek sklepowych, gromadzenie tych produktów w domu, które potem są ulegały zepsuciu, wyrzuceniu. Natomiast po pierwszych dwóch, trzech tygodniach sytuacja zaczyna się wracać z powrotem do normy, dlatego że każdy z klientów znajduje swój sposób na radzenie z tą sytuacją.
Natomiast to, co jest kluczowe i podczas kiedy rozmawiam sporo z klientami, to obserwujemy, że są takie dwa, trzy obszary, które decydują o tym, które firmy sobie z tym poradziły, a które bardziej cierpią. I najważniejszym z tych obszarów jest customer experience, czyli to, w jaki sposób klienci mogli czuć się bezpiecznie, w jaki sposób mogli mieć pewność, że wizyta w danym punkcie, miejscu czy spotkanie z pewnego rodzaju kolejną firmą nie będzie dla nich zagrożeniem zdrowotnym. A druga to firmy, które przede wszystkim były w stanie bardzo szybko prowadzić analitykę swoich działań, głównie sprzedażowych, i natychmiast rozumieć, jak reagować na potrzeby, które zmieniały się z dnia na dzień. Co więcej, w oparciu o tą analitykę i zrozumienie tego, co dzieje się z potrzebami, firmy, które sobie najlepiej poradziły, często wprowadzały szybkie innowacje, czy to w zakresie produktowym, na przykład dostosowują portfolio tylko do produktów bardziej ekonomicznych, które sprzedawały się lepiej, wprowadzając opakowania, które pozwalały zabezpieczyć rzeczy, które były wcześniej sprzedawane bez opakowań, ale też niektóre kompletnie redefiniując tym, czym się zajmują. Czyli firmy konferencyjne nie mogą robić spotkań, ale mogą świetnie pracować na bazie klientów, które mają. Tak samo wygrywały firmy, które były w stanie bardzo szybko żonglować kanałami i dotarcia, i sprzedaży, z którymi rozmawiają z klientami, o ile tylko były w stanie zapewnić ich przepustowość i odpowiednią obsługę.
No właśnie, a co dalej? Bo klienci już się oczywiście dostosowali do lockdownu, będą się zmieniać. Oni się chyba będą zmieniać nadal i myślę, że zostanie trwały ślad i po lockdownie, i po epidemii. Jak powinny firmy wyciągać z tego wniosek i co powinny robić na przyszłość?
Z pewnością, nawet jeżeli lockdown się skończy i wrócimy z powrotem na rynek, to nie będzie rynek taki, jaki znaliśmy do dzisiaj. To będzie nowa rzeczywistość z prostego powodu, bo wszyscy z okresu kwarantanny wychodzimy w jakiś sposób poturbowani. Osoby, które były w domach, niepewne czy o swojego zatrudnienia i nie wiedząc, w jaki sposób się poruszać po rynku. Tak samo firmy, które traciły część klientów i traciły podstawowe strumienie przychodowe, więc to, czym to zaowocuje, to jest bardzo mocny powrót do obszarów wrażliwości cenowej, ale też takich nawigowania w obszarze ryzyka i niepewności. Co wiemy i co obserwujemy na podstawie innych krajów, bardzo szybko spowoduje większe przejście na bardziej elastyczne podejście do klienta, to znaczy na przykład dostosowanie modeli cenowych, czyli przejście z jednorazowego zakupu w modele subskrypcyjne przedmiotów, na przykład większy udział wypożyczeń czy usług oferowanych w cloudzie. Tak samo znaczenie przedpłat, tudzież odroczonych płatności, więc tak samo warunki handlowe będą ewoluować. Późniejsza płatność, Dostosowane progi rabatowe albo zmiany w minimach zamówieniowych. I to, co będzie super istotne, dlatego że wprowadzenie kanałów cyfrowych zmieniło zupełnie sposób komunikacji marek i firm z klientami, to są programy lojalnościowe, które poprzez możliwość zbierania punktów, zwrotów na punkty i lepsze wykorzystywanie kapitału są świetnymi modelami utrzymywania płynności, ale też odraczania płatności w stronę klienta. Natomiast to, co mówimy, to są zmiany, które wydarzą się bardzo szybko. A to, co będzie dalej, to najważniejszym elementem jest umiejętność i zrobienie dobrego planu, w jaki sposób utrzymać osiągnięcia bieżących czasów. I co mam na myśli mówiąc osiągnięcia? To na przykład fakt, że bardzo dużo osób do tej pory wykluczonych cyfrowo po raz pierwszy skorzystało z cyfrowych kanałów sprzedaży, po raz pierwszy przełamało bariery, po raz pierwszy zapłaciło kartą kredytową w sklepie. Jeżeli tylko to doświadczenie było dobre i firmy potrafią to zadbać, to te zwyczaje będą się dalej utrzymywać, przynosząc niesamowite oszczędności zarówno operacyjne, jak i pod kątem wygody, ale też przywiązania klienta. No i to też, co jest ważne, to mamy świadomość, że prawdopodobnie nie jest to pierwszy raz, ale nie ostatni, kiedy spotykamy się z tego typu sytuacją, więc pomijając przygotowanie się do długoterminowych trendów, super ważne będzie odpowiednie uelastycznienie organizacji na dalsze czasy, tak żeby ona była odporna na kolejne szoki, tak samo jak i konsument będzie się na nie uodparniać.
No właśnie, Maćku, ja mam takie wrażenie, że tak naprawdę to są zmiany, o których mówiliśmy cały czas, że one będą miały miejsce. I teraz jest chyba tak, że po prostu mechanizm jest taki, że szok, tak jak epidemia powoduje, że pewne rzeczy ulegają przyspieszeniu. Po prostu coś, co by się działo, będzie się działo szybciej. Także wiele rzeczy się będzie zmieniało wokół nas. Dziękuję bardzo, Maćku. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję pięknie.
Do następne spotkanie.